Polkowickie Towarzystwo Budownictwa Społecznego przystąpiło do realizacji drugiego etapu zespołu budynków wielorodzinnych obejmującego budowę budynków B jeden, B dwa, B trzy o łącznej liczbie pięćdziesięciu dwóch mieszkań z miejscami postojowymi w poziomie piwnic. Wśród starających się o mieszkanie pierwszeństwo mają osoby z listy gminnej, ale są to mieszkania wynajmowane w systemie T B S, więc najemca musi spełnić warunki określone ustawą o T B S-ach. Są to zasady dotyczące wynagrodzenia, a także najemca w momencie podpisania umowy nie może mieć na terenie gminy Polkowice mieszkania własnościowego, dlatego wszystkie wnioski sprawdzane są pod kątem właśnie wymagań precyzowanych przez ustawę. Budynki swoją architekturą nawiązują do już zrealizowanego.
W budynku będą, będzie się znajdowało około pięć, dokładnie pięćdziesiąt dwa mieszkania. Mieszkania na parterze są usytuo-, posiadają tarasy, natomiast wszystkie mieszkania powyżej są wyposażone w balkony. Jedno mieszkanie tylko nie posiada balkonu, z tego względu, że jest zlokalizowane w budynku narożnikowym i ze względu na, na brak takiej możliwości to mieszkanie nie posiada balkonu, ale jest tylko takie jedno. Mówię o tym dlatego, że większość osób jest zainteresowana balkonami, dlatego to podkreślam. W tej chwili mamy jeszcze kilka wolnych mieszkań. Jest jedno mieszkanie poniżej czterdziestu metrów kwadratowych na parterze. Jeszcze jest kilka mieszkań dwupokojowych, kilka trzypokojowych, no i, i, i też kilka mieszkań pięciopokojowych. Nie ma w ofercie już wolnych mieszkań czteropokojowych. Te po-, mieszkania pięciopokojowe znajdują się w, w kondygnacjach poddasza. Są to dwie kondygnacje mieszkalne w jednym mieszkaniu połączone schodami wewnętrznymi.
Mieszkania jeszcze dostępne będą miały bardzo różną powierzchnię.
Mieszkanie jednopokojowe jest tylko jedno, jest ono jeszcze wolne, posiada trzydzieści chyba siedem metrów kwadratowych. Mieszkania dwupokojowe to mieszkania o powierzchni w granicach czterdziestu ośmiu metrów kwadratowych. Trzypokojowe posiadają powierzchnię w granicach pięćdziesięciu sześciu metrów. Natomiast, e, mieszkania pięciopokojowe to już od, e, siedemdziesięciu kilku metrów do, e, ponad osiemdziesiąt.
W realizowanych przez P T B S budynkach na poziomie piwnicy są garaże podziemne, co z pewnością jest istotne przy rosnącej liczbie samochodów, a braku możliwości terenowych do rozbudowy parkingów. Mieszkania wynajmowane są na zasadach partycypacji, co oznacza, że najemca musi wpłacić trzydzieści procent wartości mieszkania. Umowa z wykonawcą, przedsiębiorstwem Budiholex z siedzibą w Sławie, wyłonionym w drugim przetargu przeprowadzonym w dwa tysiące czternastym roku, została podpisana drugiego grudnia dwa tysiące czternastego roku. Do chwili obecnej wykonane zostały roboty ziemne, wykopy i stabilizacja gruntu. Termin realizacji grudzień dwa tysiące szesnastego roku.